Cześć, z tej strony Dobra Faza TV, troszeczkę w innym składzie. Jest tutaj Kacper, Sylwester z dawnej dobrej fazy i dzisiaj chcieliśmy opowiedzieć, czemu was, znaczy nas dokładnie, nie było tyle czasu.
But I always looking here. It's nothing left, it's you. The feelings going through. It's always you. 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 It's always.
Powiem tak, no u nas dużo, dużo sytuacji wynikło życiowych, no co, no każdy ma swoje życie prywatne, każdy coś robi.
No tutaj,
Były jakieś tam wyjazdy, nie wyjazdy, ja też trochę byłem za granicą, później żeśmy się trochę z chłopakami posprzeczali, jak to w każdych normalnych tych jest. Ale na szczęście żeśmy się dogadali.
no także dalej jesteśmy tutaj, oczywiście nie w pełnym składzie, pełnego składu raczej nigdy nie zobaczycie z powodu tego, że Denisa i Briana nie ma i
Nie ma.
Nie będzie.
raczej już ich nie będzie, bo każdy też żyje swoim życiem. Niektórzy też z dobrej fazy mieli swoje problemy i się odczepili od nas. Z niektórymi może nawet, co do niektórzy mają spinę nawet. No niestety, no tak bywa, no.
No, Paweł aktualnie haka rzodkiewki, także nasz kapitan zespołu jest cały czas i będzie. Będzie wszystko dodawał, montował, tak samo jak Wiktor.
W tej chwili ja przejmuję jakby...
W większości pałeczkę.
No tak, ja montuję filmy, ja w tej chwili nagrywam filmy i daję, wysyłam właścicielowi tej dobrej fazy tak naprawdę i on...
Fanpage'a prowadzę dalej ja i będę też prowadził.
No ja Instagrama prowadzę z kolei, może trochę też przejmie rolę Kacper, nie wiadomo. Coś będzie tam wstawiał dla was. Więc no i tak po prostu. Wracamy z... Już jeden film w sumie został wstawiony, więc z Kacprem jak pokazywał, jak używa unikatowy rower. Także...
<laughs> Tego nie wiedziałem. <laughs> Nie widziałem tego akurat.
Co zobacz.
No i mniej więcej... No i jeszcze nie wiem, czy po następnym filmie, bo następny film to będzie unboxing właściwie tego tutaj telefonu. On jest teraz odpakowany, bo to wcześniej kręciliśmy to. Tak naprawdę, nie wiem, z pół godziny temu skończyliśmy to kręcić.
Zajebiste masz ściany, kurwa tu.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Na Q&A zajebistą ścianę.
No i będzie prawdopodobnie muzyka, dobra faza, X Swedu, Anaconda tak naprawdę i będzie ciekawie. Z teledyskiem wypuścimy to, śpiewam ja jako Swedu i tutaj raper, który odśpiewuje moje teksty tak naprawdę, podkłada głos.
Tak, i ja mogę zapowiedzieć, że na pewno będę teraz piosenkę nagrywał z teledyskiem, ale to trochę zejdzie, żeby to zrobić wszystko po swojemu.
No, trochę zajdzie właściwie, no.
No, się gadałem z Wiktorem.
Więc na pewno subskrybujcie ten kanał, bo to jeszcze ten kanał może umarł, ale dla tych, co zostali, dla tych najtwardszych.
I na pewno z Baśką coś kurwa w końcu nagramy, ale to będę musiał się do Wrocławia przejechać.
No, poznacie.
No.
Ale już będzie normalny filmik, bo Baśka się już trochę też ogarnęła ze sobą, więc...
No, więc możliwe, że będzie jakiś filmik oczywiście, jak się coś nie odpali, także na pewno będzie coś ciekawego. Mamy dla was dużo pomysłów i teraz to myślę będą bardziej ciekawsze niż...
I w komentarzach zostawiajcie pytania, co się stało. Znaczy, pytajcie o wszystko, dlaczego nas nie było.
Może Q&A właśnie z tego też również po tym filmem nakręcimy, co nie?
Tak, Q&A tak, pod względem co się stało między, znaczy co się działo między nami, co się stało u
Naprawdę.
My wybierzemy parę komentarzy i na nie odpowiemy.
nas, dlaczego tak nas tak długo nie było. Znaczy odpowiemy w sumie na wszystkie, bo zazwyczaj
Dokładnie.
No ale nie wszystkie komentarze wyłapiesz, jak jest ich więcej.
No tak, jak będą się powtarzały albo będą podobne, no to po prostu będziemy
No to odpowiemy tak na jedno tak naprawdę.
W większości jak się postaramy.
z grubsza, nie?
No z grubsza właściwie, no.
No i na pewno będziemy chcieli jakiś konkurs zrobić, ale to jeszcze nad tym pomyślimy.
No ale jak na razie to nie będzie już takich filmów, raczej myślę, że
Będą bardziej konkretne niż takie...
typu noga do konserwy, czy unboxing jakiegoś śmietnika, czy coś takiego.
Tak.
No nie, może wreszcie ktoś się tam zgodzi na przykład, no.
Możecie też w komentarzach dawać swoje pomysły.
I tak jeszcze chcę napomnieć po prostu, co się dzieje z resztą. No, Mateusz z Węgier, no to myślę, że dalej jest na kanale, tylko ogólnie czasu więcej nie ma.
Wojtek jest we wrześniu na urlopie.
Wojtek jest tak na urlopie.
Na urlopie jest, na wakacjach na Hawaje pojechał.
Żeby nie było, no to na wakacjach.
Tak, jest na wakacjach do września. Mamy z nim kontakt cały czas.
No, a co z wujkiem, bo też wiem, że tam jakieś pytanie było. Wujek jest świętej
Niestety
Znaczy
pamięci, już
odszedł.
tak, wujek niestety w tym roku zmarł.
odszedł z tego świata. No.
Niestety.
Tak niestety wyszło po prostu, no.
Ale spokojnie znajdziemy kogoś na jego miejsce.
Także w komentarzach świecę.
Godnego.
Świecę dla wujka.
Tak, i czekamy na wasze kurwa pomysły i pytania.
Burek cicho tam. <laughs>
Ja mi tylko nam wideo przyjesz.
<laughs>
No. <laughs> No i się ucisz.
Zaraz sąsiada musimy no, musimy sąsiada utopić.
Także na tą chwilę mamy bardzo dużo planów na ten kanał, także myślę, że na pewno mnie, Kacpra i Sylwestra na pewno będziecie dosyć
Azor! Dużo będzie.
Może ktoś nowy dojdzie.
najczęściej widzieć. Może ktoś nowy dojdzie, jeszcze nie wiadomo, że kogoś tam
Mamy jeszcze parę osób, których poznaliśmy
I
przytransportuje.
akurat.
może, ale nie obiecuję, mam kontakt z dziewczyną z Lombardu, taką tą młodą. Może jak się uda, to kiedyś zrobimy, jak pojadę tam do Wrocławia i gdzieś tam się z nią spotkam, skontaktuję, to może się uda nagrać filmik właśnie z nią taki prywatny, nie?
Dokładnie.
Jak wygląda jej normalne życie na co dzień. I chodzi mi o córkę Angeliki z Lombardu, a nie o Angelikę.
I ogólnie no to na pewno będzie lepszy content i nie jakiś cringe'owy, to na pewno mogę przyznać.
Nie będzie filmów typu jak zrobić kisiel, jak zrobić budyń.
Mamy tam... No bo to tak naprawdę no to tamten prowadzący, no na przykład
Poradnik dla inteligentnych inaczej.
No.
poradnik dla inteligentnych inaczej, no to to było strasznie.
Ale to się akurat wybiło.
Przez to niektórzy nawet odeszli z kanału właściwie przez ten content i tak to bywa czasem. Ale no na pewno wtedy, gdy nagrywaliśmy takie rzeczy, mieliśmy w głowie jeszcze takie pomysły, których nie mogliśmy dodać. Nie wiem nawet z jakiego powodu, bo prowadzący powiedział, że to zepsuje w sumie kanał czy coś takiego.
Korek na A4.
Tak, przydeptywał trochę nas.
No przydeptywał właśnie nas i w tej chwili no myślę, że o wiele więcej takich materiałów, co wtedy żeśmy już kminili, teraz będziemy to wylewać na YouTube.
I nasze pomysły. To minęło.
No także to chyba było na tyle, co?
Możesz dać.
No chyba tak.
No także subskrybujcie kanał,
Na razie.
Możesz dać łyka.
dajcie lajki, udostępniajcie nasze filmy i zaobserwujcie oczywiście Instagrama Dobrej Fazy, będzie
I dzwoneczek pamiętajcie. I fanpage'a na Facebooku.
I fanpage'a.
i fanpage'a, dokładnie. Także narka.
No, elo.
Siemka.